Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w nowym sezonie FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team. Z tej strony Jancio, no i lecimy dzisiaj z pierwszym odcinkiem. Od razu taka za mała zapowiedź, co się będzie dzisiaj działo. Zajmiemy się draftem. W tym odcinku zagramy sobie jeden draft, to jest na wstępie. Druga rzecz na wstępie, dzisiaj jest sesja live o dwudziestej. Wy ten odcinek zobaczycie tego samego dnia, czyli w czwartek. Dzisiaj o dwudziestej w czwartek jest sesja live, zaczynamy na Twitchu, Jancio YouTube, Jancio Y T. Później przechodzimy na Facebooka, również tam mnie macie jako Jan Jancio Wójcik, więc zapraszam na obie te, jakby to będzie jedna sesja podzielona na dwie platformy, bo w tym roku chcę trochę na Facebooku podziałać, bo od jakiegoś czasu jestem partnerem z Facebookiem i chciałbym to trochę bardziej wykorzystać. To tak tytułem wstępu. Słuchajcie, mamy wersję Ultimate Team, otworzymy sobie zaraz paczki, jakieś zadania mam tu zrobione, bo trochę transfery jakieś robiłem. I idziemy na draft. No dobrze, proszę Państwa, odebrałem jakieś nagrody z zadań, dlatego mam teraz siedem i pół tysiąca. Mamy tak, paczkę dwóch piłkarzy, paczka historyczna ikona na okładce. Eee, aha, tu mogę sobie wybrać ikonę na dwadzieścia trzy mecze wypożyczenia. To się zgadza i to się może przydać do różnych zawodów. Przy okazji zawodów widzimy się w sobotę na turnieju w Gdańsku. Eee, dopiero co wróciłem z wakacji, były spoiler, byłem w Anglii, byłem na Teneryfie. Ehm, Wczoraj dosłownie w nocy przyleciałem, a już jadę znowu w nocy do Gdańska na turniej, który organizuje Kamar w Galerii Metropolia, jak dobrze pamiętam nazwę galerii w Gdańsku, w Penguin, Penguin Esport Bar, Pub, nie pamiętam, ale będziecie wiedzieli, o co chodzi, jeżeli się, jeżeli wpiszecie z pingwinem hasło. Otwórzmy paczkę w międzyczasie, zobaczmy animację. Ale szybki gracz, no wspaniała to była animacja, nie zapomnę jej nigdy. Król, król zawitał. Co więcej, okazało się, że trafił mi się... O, kaka, fajnie, a propos trafił mi się. Um, trafił mi się Real Madryt jako zespół, którym będę grał, więc no, e, jest nieźle. Będzie Vinicius szalał, bo to na wyrównanych statach. E, no dobrze, paczka personalizacji to chyba tam hashtag nikogo. E, a ta ostatnia paczka co miała w sobie, że co? Że komu to? E, ja nie mam znajomych. O, inform, ty. Ja byłem pewny, że to jest jakiś gościu na wypożyczenie, a mi po prostu... Ale nie mogę go sprzedać, ale szybki jest. To będzie z ławki wchodził. Szybki... Co to jest za chłop? <laughs> Inform wpadł tak po prostu. Eee, szybki, siła dziewięćdziesiąt osiem. Kim ty jesteś w ogóle? I nic poza tym. Zwinność zero, równowaga zero. No dobra. Jest żółw i ambasador fut na wypożyczeniu.
Viniciusa mam, ale też na wypożyczeniu i ja go sobie wezmę, żeby mieć go na... Ale nie, ja i tak będę Viniciusa raczej chciał kupić. Więc wiecie co, weźmiemy sobie tutaj Sona z ławki, będzie wchodził i wyjaśniał kolegów z Ultimate Team. Dobra, mamy paczki, w ogóle patrzcie, wypadł mi Klosterman w podglądzie, więc teraz kupujemy sobie tą paczkę, już wam mówię dlaczego, bo Klosterman jest warty z jakiejś... Um, Klosterman jest warty z jakiejś szesnaście tysięcy, więc od razu jestem na plusie w tym oto sposób, zobaczcie. Wystawiam go sobie w tym momencie tutaj za szesnaście kafli i jest gitara. No dobrze, kupujemy to oczywiście za FIFA Pointsy, które mam z edycji Ultimate Team. Nie grałem jeszcze żadnego spotkania w tą grę, żeby nie było. To jest pierwszy mój mecz w FIFA dwadzieścia trzy i na start sobie weźmiemy formację cztery trzy trzy, po prostu taką standardową. Nie wiem pojęcia, co jest O P, co warto brać, wiem mniej więcej, jak działa zgranie. Um, najlepszych wylosowanych graczy, tak? Że wokół Barkleya mam budować, tak? <laughs> Waszym zdaniem. Pokażcie mi tego pana. Pan Woller chyba całkiem daje radę. Dobra, weźmy go sobie na start. Bundesliga, niech będzie. On przynajmniej będzie miał zgranie. A co to jest? On też będzie miał zgranie, nie? No bo bohaterowie mają zgranie chyba tak czy siak. Przetestujmy to. No, to mi to pasuje. Mi to, <laughs> mi to pasuje. Dobra, teraz trzeba zrobić to tak, żeby mieć tu e, kogoś... Dobra, weźmy sobie Depola, bo on ma bardzo fajne staty. Kogoś do... Tu może być Gravenberch, bo on będzie miał zgranie z tym naszym napastnikiem. Wybaczcie mi, że ja nie znam tej legendy, ale, ale po prostu no nie, nie da się znać wszystkich. Dobra, pójdźmy w tą Bundesligę na razie. No właśnie. Co my tu mamy? Inigo Martineza i Romero. Dobra, Inigo Martinez i na przykład do tego jeszcze jest Pavard z cieniem. Dobra, niech będzie w sumie Pavard z cieniem. I Diego Lopez na bramkę. Dobra, na razie jest Neymar bez grania, to jest trochę lipa. I mamy też słabych bramkarzy, ale napad mamy przepotężny. Jest Bremer, jest Aleksandro. Dobra, weźmy Bremera. No to faktycznie ten Barkley to jeden z najlepszych zawodników by był. Mamy Fofanę, mamy Eriksena, jest Bernardo. Jest Savanier. Dobra, weźmy Fofanę i dajmy go sobie może tak. Aha, pozycja, zapomniałem przecież, że tutaj S P D już tak... Ajejaj. Jest Maximin. Dobra, weźmy go.
Czekajcie, Luis Diaz. My tutaj mamy głównie Bundesligę i Ligę, nie, i Ligę, e, nie, Bundesligę, Ligę niemiecką, Bundesligę i Ligę hiszpańską. Więc, no dobra, weźmy sobie na razie tych rezerwowych. Jest Chiesa. Jest Chiesa, który miałby zgranie razem z Bremerem, co nie? Tak mi się wydaje. Jakby to zrobić w ten sposób? Nie byłoby lepiej? Chyba by było. Albo i nie. Dobra, zaraz będziemy kombinować. Jest Kukurła. Kurczę, z tym zgraniem teraz to wiem, powiem, jest trochę roboty. Dobra, weźmy go. Jest Kamara. Ale i tak chyba nie wyszło najgorzej przez to, że mamy właśnie legendy i, i albo bohaterów. I ja chyba w tym momencie, chociaż mamy też Mendiego. Ale ja chyba w tym momencie biorę Mostowoja, bo wiem, że on nie może grać na S P, a jestem dzbanem. Ja ciągle zapominam, wybaczcie mi, zapominam przy tym nowym, jestem pewny, piszcie w komentarzach, czy wam też się zdarza tak często po prostu się jarać na tym, że y, y, pozycja jest nie ta, co trzeba. Y, ale padaka. Ale dobrze, czekajcie, zaraz się zastanowimy tutaj. A jakbym dał tutaj tego pana, Neymar już jakieś tam zgranie będzie miał. Fofana niestety tu nie przejdzie, tylko że wtedy nie mam żadnego zgrania do pana... Chyba że w ten sposób. O. Pyk. Aha, to nie ma znaczenia, gdzie ich ustawię. Zapomniałem. Dobra. Dajemy Mostowoja jeszcze tutaj. I zobaczmy jeszcze, jaki menadżer się trafi. Schmidt. Jest Niemcem, nie? dwadzieścia cztery. On coś w ogóle mi tu pomoże w czymś? Jeden z drugim? Czy tak średnio? Chyba średnio, co? No dobra, ym, nie jest chyba najgorzej, bo mam dwadzieścia cztery punkty zgrania na trzydzieści trzy, ale szału też nie ma i zobaczmy, jak się taki Neymar prezentuje na tym zgraniu. No nie jest najgorzej, prawda? Ale, ale no mówię, mogłoby być lepiej. Mamy też Gravenbercha, który ma o wiele lepsze podania. A jak to w obronie wygląda? Nie najgorzej chyba. Tak, tu jest ok. Tu też będzie ok z tej strony. Tutaj też jakoś damy radę. Bellingham będzie naprawdę fajnie wyglądał. Szkoda tylko, że ma taki beznadziejny styl gry, ale dobra, to też się jakoś nada. No i napad mamy porządny. Oj, napad mamy bardzo fajny. Ile ten pan ma gwiazdek sztuczek? Sztuczki cztery, słabsza noga cztery. Fajnie. To się może przydać. No to... To jest mój draft i dzisiaj takich draftów będzie dużo. Po raz kolejny zapraszam na sesję live, a my lecimy z koksem i patrzymy, o co w tej grze w ogóle chodzi. Fajnie, nie? Dwa dni przed turniejem. A spokojnie, ja to, ja to ogarnę, chłopie. Wszystko, <laughs> będzie pan zadowolony.
Dobra, grałem z jakimś bardzo dziwnym przeciwnikiem. E, co więcej, nie umiem tego wy- <laughs> To będzie świetna zabawa. O, i są nowe rzuty rożne, też muszę je obczaić. Tu w ogóle nie ma...
Denied.
Pół godziny temu pan, który mi światłowód podłączał, wyszedł z tego mieszkania. Wszystko działa jak... tego mieszkania, wszystko działa jak perełka. I mogę wam to nawet pokazać. Wchodzę w tym momencie w menu, żeby nie było, że tu robię jakieś cięcie, więc będę gadał cały czas. Wchodzę w menu, wchodzę w ustaw... Czekaj, gdzie to się robi? W... Przetestuj połączenie i zaraz wszystko zobaczycie. I oczywiście grałem z jakimś gościem, który nie wiedział, co ma robić i mnie wywaliło, bo serwery. Ja coś czytałem o tych serwerach, więc nawet się nie dziwię specjalnie, ale no, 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 żeby nie było, nie? To, to tak a propos. Także e, to raczej nie moja <laughs> kwestia. E, no fajne mamy przywitanie, muszę przyznać. Już mi chcą obcinać monety za to, że mnie wywaliło z serwerów. No to, no, to tak się gra właśnie. E, to FIFA. E, tak się gra. Tak, tak trzeba żyć. Dobra, słuchajcie, widzimy się już wieczorem. Lecimy z draftami i tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.